Nazywam się Janina Kubacka, jestem mieszkanką Skierniewic. <clears throat> Należę do tego starszego pokolenia mieszkańców. I z tego, co pani naczelnik powiedziała, czy ja dobrze zrozumiałam, to znaczy, że pani zbiera, zbierałaby propozycje, co my chcemy w zakresie kultury i narzucała pani dyrektor, żeby ona to wprowadzała, tak?
Nie, nie, to nie do końca tak.
No tak to ja to tak odebrałam, że to do pani mamy się zgłaszać, mówić swoje propozycje, a potem mm, państwo jako Urząd Miasta nakażecie, co ma. To po co my mamy się wypowiadać, co my chcemy z tej kultury? Są określone pieniądze, prawda? Z tego audytu wyszło, że nie ma ich, że trzeba zaoszczędzić, bo ich nie ma dużo. Ten audyt ja bym chciała zobaczyć, tak dla ciekawości, z czego on wychodził, bo on był papierowo, na podstawie tych papierów zrobionych, które się tam gromadzi w księgowości, no bo finansowe dane, a to nie, nie zawsze się bierze tylko finansowe dane pod audyt, ale również rzeczy, które nie są wymierne finansowo, nie są w pieniądzach. To wszystko się przelicza, więc chciałabym zobaczyć ten audyt, jak on wygląda. No i jeżeli jest tyle pieniędzy, miasto ma tyle pieniędzy na kulturę, to proszę dać to tym, którzy kulturą się zajmują i mówcie tak, macie tyle, resztę sobie zdobędźcie, zaróbcie i róbcie to, co ludzie od was żądają. Nie można narzucać tym ludziom, którzy stoją na tych stanowiskach, pani dyrektor, panu dyrektorowi i pozostałym paniom, które zawiadują pewnymi ośrodkami kulturalnymi, co one mają robić. Oni są po to postawieni, żeby rządzili.
Pytanie, prosimy, pytanie krótko.
I nie może miasto narzucać, tak mi się wydaje. Daje pieniądze i koniec.
Ja może
I koniec.
Proszę bardzo, pani naczelnik.
odniosę się do pierwszej części. Po pierwsze, ja bardzo proszę o pomoc i o współpracę i o sugestie. To nie jest tak, że ja coś komuś będę kazać, bo ja jestem zainteresowana pa- Państwa opiniami na temat kultury i ja je zbieram. Będzie nawet uruchomiony taki mail specjalny, na który Państwo będziecie mogli przysyłać wszystko, co macie do powiedzenia w kwestii kultury. Ale to jest tak trochę...
Żeby nie umknęło nam odpowiedź o audyt.
Bardzo krótko.
Audyt był udostępniony i opublikowany i omawiany na sesji Rady Miasta. Za każdym razem na stronie internetowej miasta podawany jest termin i punkty, które będą omawiane na sesji Rady Miasta. Każdy z Państwa jest serdecznie zawsze zapraszany jako mieszkaniec i może obserwować na bieżąco. Oprócz tego zapraszamy do wydziału, gdzie jest dostępny audyt.